Siemanko! Witam was dzisiaj w pierwszym odcinku z serii Minecraft Skywars. Drugi odcinek, przepraszam, drugi odcinek dzisiaj Skywarsów i lecimy sobie gierkę. Zobaczę tylko, czy mam wyłączone dźwięki. Mam no, na jeden procent, mam nadzieję, że coś będzie na pewno słyszeć. No i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, lecimy. Dzisiaj gramy sobie na mapce teraz świątynia. I zobaczymy, jak nam pójdzie to skrzynka taka sobie. O, dobra, klata teraz. O, dobra, jest jeden miecz. Jest jeden, ale słabiutki, ale jest miecz. Yy, to, to, to nie to. No to tak i tak. Free, yy, forte. No i dobra. I dzisiaj mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Będzie troszeczkę lepiej zorganizowany, mam nadzieję. A, i leciał. Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową. Musimy sobie spierdolić. O, potrzebuję jeden kawałek drewnenka. Yy, też od razu chciałem was dzisiaj przeprosić, jeżeli, nie wiem, będę jakoś mniej mówił, ponieważ dopiero ze szkoły wróciłem, a nie mam też dużo czasu na nagrywanie odcinka. Odcinek jeszcze troszeczkę bardziej spontaniczny. O, gościu spadł, dobra, zrobiliśmy. La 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 la, kręć dupą swoją, kręć, kręć dupą swoją. Tańczy z Albanii kokona. Kokon wszędzie się czuje dobrze, ale najlepiej w królowej kokon. <coughs> Dobra. Pośpiewałem sobie na początku, jest spoko. To chyba lepsze. siedem, pięć, no to będzie lepsze już, tak coś czuję. Tak to będzie lepsze. Szybko drabinkę muszę postawić. E, mamy strzały, ale nie mam nic takiego ciekawego do Spoczko. O, to jeszcze coś dostaliśmy. Uuu, a to jest żelazny. Zaufam temu knockbackowi. Do tego może.
Zjedzmy sobie coś. Mamy stak drewna. Albo jedzenie to mogę sobie przełożyć tutaj, spoko. Ty nad głową. Kręć dupą twoją, kręć dupą twoją. Tańczy z pani kogo napierdol. On wszędzie się kurwa czuje dobrze. On wszędzie się czuje dobrze, a najlepiej w klubie go go. Dobra, zabiłem go od razu. O, a ręka jest naprawdę spoczko. Musimy teraz się szybciutko zamurować gdzieś tutaj. I za niego na chwileczkę chyba nie zdobyliśmy, że ja mieliśmy coś zdobyć. Nad głową. Kręć dupą swoją, krę, krę, kręć dupą swoją. Nic ciekawego nie mam. Nawet słuchajcie, nawet głupiego hełmu nie mam. Znaczy, głupiego łuku nie mam. Dużym problemem. Znaczy, ja nie założyłem tej czapki, spoko. Naprawdę spoczko. I to, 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 to trzeba zrobić. No, dzisiaj mogę wyjść nawet tak dwie areny. Stałem jest troszeczkę dłuższą areną. Dzisiaj się czuję dobrze, ale... Dobrze, wygraliśmy arenę. Spoko. Pierwsza arena wygrana, spoko, możemy czuć się naprawdę zwycięzcy. Więc widzimy się na kolejnej arenie, więc widzimy się za chwilę. Chyba jesteśmy już na kolejnej arenie, mamy dwadzieścia cztery sekundy do startu i po wygranej arenie mam nadzieję, że znowu nam się uda wygrać yy, dzisiaj yy, tą arenę. Bo już wygraliśmy jedną arenę, więc na razie mamy dwie, a, yy, trzy, dwie areny przegrane, jedna wygrana, znaczy dwie wygrane, dwie przegrane, więc spoko. Już na zero po tych dwóch odcinkach, więc jest spokojnie, możemy myśleć o tym, że jednak nam wyjdziemy na plus, więc e, no może tak zbierzmy teraz szybciutko rzeczy ze skrzynek.
Yy, I dzisiaj pod odcineczkiem yy, pojawi się ankieta. No tak jakby anki ankieta, że, że jeżeli jesteście moimi widzami, będziecie mogli małą rzecz zrobić dla tego kanału. O wyborze nowej serii dla was, dla was, specjalnie dla was, dla ciebie i dla ciebie. Nie, naprawdę to tylko dla was taka fajna, nowa zabawa. Będziecie mieli jakby zasługę taką do zrobienia. Mm, no, waszym zadaniem będzie polegało wybrać jedną z trzech proponowanych przeze mnie serii, którą będę chciał dla was nagrać. No i jeżeli się na przykład zdecydujecie, na przykład, nie wiem, na co ja zrobiłem. Nie pamiętam, jakie tam były dokładnie. Tańczy żerwani kokon, wszędzie się czuję dobrze, ale najlepiej w klubie kokon, hej, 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 hej. Aj, przegraliśmy. O, troszeczkę ten ogień do tego gościa mnie troszeczkę tutaj zniechęcił, więc widzimy się już na ostatniej arenie. No i zaczęliśmy od areny świątynia, kończymy na arenie świątynia. Mam nadzieję, że znowu ta arena będzie wygraną dla nas. Na początku wygraliśmy, może na koniec też by się przydało wygrać. Więc lecimy, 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 frajery, dawaj, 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 dawaj. <laughs> Skoro wam się spodoba i dajcie lajka w górę. O, to jest najważniejsze, że jeżeli wydacie lajka w górę, to już jesteśmy super. Więc mam nadzieję, że weźmiecie udział w tej ankiecie pod tym materiałem. No i praktycznie już kolejny film będzie z tego nowego trybu. A jeżeli nie, to będzie już to drugi na pewno film albo trzeci. Innej możliwości nie ma już. Jest jedna informacja. No a my się już zajmiemy gierką, bo za chwilę nas znowu zajdą, a my musimy już się szybciutko dostawać przeciwników, bo mamy już osiem minut nagrania. A jak wiecie, ja obiecałem, że będzie dziesięciominutowe odcinki będę stawiał, a ostatnio tam ten odcinek chyba nie wiem, ile miał, chyba trzynaście minut. Grotto. A pierdolony kokon wszędzie. Po prostu tutaj był. Musiał być szybko zdjęty. No. O, wiedziałem, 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 wiedziałem! Szkoda. No, zakończyliśmy już porażką, więc troszeczkę nie wyszliśmy na plus, więc uwaga, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że dacie lajka w górę. Zapraszam was do wypisywania ankiety. Na razie, cześć!